Witam. Wybrałem się po kurki. Jadę yy, do województwa podlaskiego. Pewno tam zima niesamowita. Jakby u nas nie było śniegu. Jadę kupić Ayam Cemani, czarne kurki. Chcę wziąć parkę, jeszcze jajka do tego. No, mamy Bug. Bardzo tu widać. Nie bardzo widać. Przejeżdżamy Bug w każdym bądź razie. Także granicę jakby województwa podlaskiego. Zjechaliśmy z dziewiętnastki.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Skręciliśmy gdzieś, już nawigacja nawet nam nie pokazuje tej miejscowości. No jedziemy na czuja, zobaczymy. Gdzieś może dojadę. Nie mam pojęcia już, gdzie jestem.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Droga, jak widzicie, już cała biała. Coś tu powyjeżdżane, coś pozawiewane. No ale jadę dalej. Może się uda dojechać. Wyjechaliśmy już całkiem na pole. Pozawiewane drogi. Z tego co pokazuje, tutaj mi to dwadzieścia pięć kilometrów takiej drogi. Może dojadę. To już chyba ostatni odcinek drogi, jaki mam pokonać. Chyba blisko dwie godziny jadę, raz zabłądziłem. Musiałem się wracać, znaczy wracać, bo gdzie zawrócić, cofałem się przez te śniegi. Ale to już prawdopodobnie tutaj. No doszedłem do tego gospodarstwa Brahmy, tu proszę spojrzcie. A tu mam sułtany prawdopodobnie. A tu pana jeszcze widzę hodowla gęsi. Nie znam się na gęsiach, więc nie umiem powiedzieć, co to jest. Ale jest ich sporo i ładne gąski. Kurki kupiłem. Nie bardzo tu je widać teraz. Jak już wypuszczę u siebie, to lepiej pokażę. No i już jesteśmy na miejscu. Teraz mogę je pokazać w całej okazałości, jak to się mówi. No, kogutek widzę taki trochę brudny, nie będę ukrywał. No ale to się wytrze tutaj. W kurniczku już ma sucho ładnie. No kurka za to bardzo ładna. Czarniutka, żadnych przebarwień. Tak już ją troszeczkę z bliska, bliska wcześniej obejrzałem. Tak jak mówię, no kogut to umazany strasznie, więc tak nie bardzo widać. No zobaczymy, widzę, że kurki nie są wcale dorosłe, tak jak było w ogłoszeniu.
A są jeszcze młode. Nasz kogutek to na pewno. Zobaczymy. Może na wiosnę jakieś jajka zniosą, może czegoś się doczekamy. W każdym razie kupiłem jeszcze trzynaście jajek pan miał. Także już wczoraj wstawiłem do inkubatora. Będziemy czekali na lęgi.